Sen o Polonii. Część pierwsza. Nowy początek. Był piękny wiosenny poranek, kiedy prezes Nitot obudził się z szerokim uśmiechem na twarzy. Jego sen był wyjątkowy. Widział młodą drużynę Polonii, która wspólnym wysiłkiem osiągała niesamowite sukcesy. Wiedział, że ten sen to znak. Zdecydował, że zrobi wszystko, by pomóc swoim młodym zawodnikom spełniać marzenia. Na boisku treningowym młodzi chłopcy trenowali przed nowym sezonem. Każdy z nich miał swoją historię, swoje marzenia i cele. Najmłodsi, Olek i Mikołaj. Obaj ośmiolatkowie dopiero zaczynali swoją przygodę z piłką nożną, ale ich energia i zapał były zaraźliwe. Olek marzył o tym, by kiedyś zagrać w Lidze Mistrzów, a Mikołaj zdobyć złotą piłkę. Adaś, jedenastoletni pomocnik, czuł, że jego rola w drużynie będzie kluczowa podczas nadchodzących zmagań. Piotrek i Ksawery, obaj pełni entuzjazmu, planowali zachwycić wszystkich swoimi umiejętnościami dryblingu. Kto jest najlepszy? Polonia! Krzyknęli wszyscy na rozpoczęcie treningu. Okrzyk odbił się echem. Trener Artur, odpowiedzialny za rozwój techniczny chłopców, pokiwał głową z zadowoleniem. Był dumny, że chłopcy tak dobrze się dogadują i wzajemnie wspierają. Sezon zaczynał się za tydzień, a trenerzy mieli pełne ręce roboty. Trener Krzysiek, znany ze swojego roztargnienia, biegał wzdłuż linii bocznej. Jego zadaniem było nagrywanie dronem treningów i analizowanie gry zawodników. Jednak zamiast skupić się na filmowaniu, zapomniał naładować baterię drona. Krzysiek, co ty znowu kombinujesz? Zapytał trener Donatas, specjalista od taktyki. Musimy mieć te nagrania na dzisiejszą odprawę. Spokojnie, zaraz znajdę ładowarkę. Gdzieś ją tu miałem. Krzysiek zaczął przeszukiwać swój plecak, wyciągając niepotrzebne rzeczy. Piłeczki tenisowe, gwizdek, a nawet mały plastikowy model wieży Eiffla, który dostał od prezesa Nitota. W końcu ładowarka się znalazła, a dron wzbił się w powietrze, nagrywając poczynania piłkarzy. W międzyczasie na boisku Olek i Mikołaj starali się udowodnić swoją wartość starszym kolegom. Adaś, Piotrek i Ksawery, starsi o kilka lat, patrzyli na nich z mieszanką ciekawości i pobłażania. Hej, maluchy, pokażcie, co potraficie, rzucił Piotrek z uśmiechem. Olek podjął wyzwanie. Wziął piłkę, ominął kolegów z drużyny i strzelił prosto w okienko bramki, gdzie Miłosz, czternastoletni bramkarz, nawet nie zdążył zareagować. Nieźle, młody.
Pochwalił Miłosz, klaskając z uznaniem. Mikołaj również pokazał się z dobrej strony, dryblując z lekkością i precyzją, której nikt się nie spodziewał po tak młodym zawodniku. Obserwując ich, trener Paweł zauważył. To niesamowite, jak szybko się uczą. Będziemy mieli z nich dużo radości. Wieczorem, kiedy wszyscy już rozeszli się do domów, prezes Nitot spacerował po pustym stadionie Polonii. Był zamyślony, ale i pełen optymizmu. Nagle zauważył coś dziwnego. Na środku murawy pojawił się tajemniczy blask. Podszedł i zobaczył piłkę, która wydawała się emanować delikatnym, niebieskim światłem. Czy to sen? Pomyślał, przecierając oczy. Piłka zaczęła powoli unosić się w powietrzu i delikatnie spadła u jego stóp. Nitot poczuł, że to znak. Znak, że młodzi zawodnicy Polonii są wyjątkowi i że czeka ich coś niezwykłego. Postanowił, że następnego dnia opowie o tym chłopcom, by zmotywować ich do jeszcze większego wysiłku. W głębi duszy wierzył, że ta magiczna piłka stanie się symbolem ich drogi do sukcesu. Kolejne dni upłynęły na intensywnych treningach. Trener Tomek, nazywany wynikowcem, zorganizował wewnętrzny sparing. Miłosz i Adam, czternastoletni bramkarze, rywalizowali o miejsce w pierwszym składzie, co dodawało treningom emocji. Olek i Mikołaj z każdym dniem zyskiwali coraz większe uznanie. Ich zaangażowanie nie umknęło uwadze trenera Pawła, który pochwalił ich podczas odprawy. Jesteście dowodem na to, że wiek nie ma znaczenia, jeśli ma się pasję i chęć do pracy. W międzyczasie trener Donatas pracował nad strategią. Korzystając z analiz trenera Krzyśka, który w końcu naładował drona, opracował plan gry, który miał zaskoczyć rywali. Trenerzy wiedzieli, że sukces zależy nie tylko od umiejętności, ale też od współpracy i wzajemnego wsparcia. W jednym z ćwiczeń drużyna uczyła się gry na jeden kontakt. To trudne zadanie wymagało pełnej koncentracji, ale szybko przyniosło efekty. Nawet najmłodsi zawodnicy zaczęli dostrzegać, jak ważna jest precyzja i zrozumienie między partnerami z zespołu. W przerwach między ćwiczeniami trener Artur opowiadał historię o dawnych gwiazdach Polonii, inspirując zawodników do dalszej pracy. Wreszcie nadszedł dzień meczowy. Drużyna Polonii Warszawa stanęła na murawie, gotowa do walki. Chłopcy powtórzyli swój okrzyk. Kto jest najlepszy? Polonia! Pierwszy mecz zakończył się remisem, jeden do jednego. Ale dla młodych zawodników było to jak zwycięstwo.
Olek zdobył wyrównującą bramkę w ostatnich minutach, co wywołało eksplozję radości na ławce rezerwowych. Mikołaj asystował przy tym golu, pokazując swoje umiejętności gry zespołowej. Piotrek i Ksawery, mimo że nie zdobyli bramek, imponowali swoją pracą w obronie, co zostało zauważone przez trenerów. Po meczu trener Artur zebrał chłopców i powiedział: to dopiero początek. Dziś pokazaliście, że potraficie walczyć do końca. Wierzę, że stać was na jeszcze więcej. Pierwsza część historii dobiegła końca, ale każdy czuł, że prawdziwa przygoda dopiero się zaczyna. Tajemnicza piłka i wspólny wysiłek miały doprowadzić drużynę do jeszcze większych osiągnięć. Część druga. Droga do sukcesu. Poranek rozpoczął się w atmosferze pełnej ekscytacji. Drużyna Polonii Warszawa pomimo remisu w pierwszym meczu zyskała ogromne wsparcie kibiców i rodziców, którzy dostrzegli ich determinację oraz potencjał. Prezes Nitot, pełen entuzjazmu, zebrał wszystkich zawodników na specjalnym spotkaniu. Chłopcy, wczoraj pokazaliście, co znaczy walka do końca. Mam dla was niespodziankę, oznajmił prezes z tajemniczym uśmiechem. Do szatni wszedł Łukasz Piątek, legenda Polonii. Jego obecność wywołała poruszenie. Chłopcy byli zachwyceni, że mogli spotkać się z kimś, kto zrealizował swoje marzenia o profesjonalnej karierze. Piątek rozdał autografy i odpowiedział na wiele pytań młodych zawodników, inspirując ich swoją historią. Pamiętajcie, że każdy sukces zaczyna się od pasji i pracy zespołowej. Nie ma nic ważniejszego niż wiara w swoje możliwości, powiedział Piątek, a jego słowa zostały przyjęte z entuzjazmem. Jeden z chłopców Ksawery zapytał, a co pan robił, gdy drużyna przegrywała? Łukasz odpowiedział, najważniejsze to nigdy się nie poddawać i pamiętać, że porażki uczą nas najwięcej. Trener Donatas przygotował nową strategię. Wprowadził intensywne zajęcia z taktyki, w których główny nacisk położono na grę zespołową. Każdy z zawodników miał do odegrania kluczową rolę. Dodatkowo trener Artur zaplanował specjalny trening techniczny dla Olka i Mikołaja, by pomóc im rozwinąć umiejętności dryblingu i szybkiego podejmowania decyzji na boisku. Adaś, jako jeden z bardziej doświadczonych pomocników, otrzymał zadanie wspierania młodszych kolegów podczas treningów. Jego zaangażowanie i wskazówki okazały się kluczowe w budowaniu więzi w drużynie. Piotrek, który zawsze stawiał na defensywę, zaczął uczyć Ksawerego, jak skutecznie przewidywać ruchy przeciwników. Ksawery, który na początku był nieco zagubiony, zyskał większą pewność siebie dzięki wsparciu kolegów i trenerów. W trakcie jednego z treningów doszło do niezwykłego zdarzenia.
Gdy chłopcy wykonywali ćwiczenia z piłką, ta magiczna, niebieska piłka, którą prezes Nitot znalazł na stadionie, zaczęła delikatnie świecić. Zawodnicy byli zaskoczeni, ale jednocześnie poczuli niezwykłą motywację. To wydarzenie umocniło ich w przekonaniu, że są na dobrej drodze. Olek stwierdził, to musi być znak, że damy radę. A Mikołaj dodał, tak, to jakby ta piłka nas wspierała. Wieczorem po treningu trenerzy zorganizowali krótką sesję inspiracyjną. Każdy z chłopców miał podzielić się swoim największym marzeniem związanym z piłką nożną. Adaś powiedział, chcę zagrać w reprezentacji Polski, a Olek dodał, chcę strzelać takie bramki, że wszyscy będą mówić o Polonii. Te momenty jeszcze bardziej zjednoczyły drużynę. Następnym wyzwaniem był mecz przeciwko drużynie, która od dawna dominowała w lokalnych rozgrywkach. Był to zespół znany z agresywnej gry. Trenerzy wiedzieli, że aby wygrać, Polonia musi postawić na inteligentną grę taktyczną i szybkość. Trener Krzysiek, mimo swojego roztargnienia, przygotował szczegółową analizę rywali, korzystając z nagrań z drona. Na odprawie przedmeczowej trener Tomek zwrócił uwagę na jedno. Nie pozwólcie, by ich styl gry was wystraszył. Grajmy szybko i skutecznie. Pamiętajcie, że mamy się wspierać na boisku. Miłosz bramkarz dodał, ja dam z siebie wszystko, ale potrzebuję waszej pomocy w obronie. Drużyna spędziła wieczór przed meczem na wizualizacji sukcesu, wyobrażając sobie kluczowe momenty, w których zdobywają bramki i bronią przed atakami rywali. Prezes Nitot podarował każdemu zawodnikowi drobny talizman, miniaturkę magicznej piłki, która miała przypominać im o ich potencjale. Kluczowe starcie. Stadion wypełnił się kibicami, a atmosfera była napięta. Polonia zaczęła grę. Ostrożnie, ale z każdą minutą nabierała pewności. W dwunastej minucie Adaś przechwycił piłkę na środku boiska i podał do Ksawerego, który precyzyjnym strzałem zdobył prowadzenie. Jednak rywale szybko wyrównali. Gra stała się bardziej zacięta, a Miłosz musiał wykazać się niesamowitym refleksem, broniąc kilka groźnych strzałów. Podczas jednej z akcji Olek popisał się niezwykłym dryblingiem, mijając trzech przeciwników i podając do Mikołaja, który oddał strzał w poprzeczkę. Kibice wstrzymali oddech. W ostatnich minutach meczu, gdy wynik wciąż był remisowy, Mikołaj przeprowadził indywidualną akcję, mijając dwóch obrońców i oddając strzał, który zakończył się bramką. Piłka wpadła do siatki, a stadion eksplodował radością. Polonia wygrała dwa do jednego. Po meczu trener Donatas powiedział: to zwycięstwo jest owocem waszej pracy i determinacji. Jestem z was dumny.
Miłosz, który wielokrotnie ratował drużynę, został wybrany graczem meczu. Wspólne świętowanie. Po meczu cała drużyna zebrała się w szatni. Prezes Nitot z dumą w oczach powiedział: to było niesamowite. Przed nami jeszcze wiele pracy, ale już teraz widzę w was przyszłość Polonii. Niespodziewanie w drzwiach pojawił się dyrektor akademii, pan Paweł, znany z surowości. Na widok jego zaciętej miny wszyscy zamilkli, a chłopcy zaczęli wymieniać między sobą nerwowe spojrzenia. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich pan Paweł spojrzał na drużynę, rozłożył ręce i powiedział: no, no, nieźle, ale następnym razem liczę na więcej bramek. Uśmiechnął się szeroko, a jego ton złagodniał. A teraz co z tym grillem? Mam nadzieję, że mogę iść z wami. Szatnia wybuchła śmiechem. Wieczorem zawodnicy, trenerzy i rodzice zebrali się na wspólnym grillu, zorganizowanym w podziękowaniu za trud i zaangażowanie w cały sezon. Atmosfera była pełna radości, gdy nagle głos zabrał jeden z rodziców. Chcielibyśmy podziękować trenerom za ich ciężką pracę i oddanie naszym dzieciom. Chłopcy, widząc wzruszenie na twarzach swoich opiekunów, zaczęli spontanicznie klaskać i śpiewać klubowe przyśpiewki. Trenerzy nie kryli wzruszenia, a trener Artur powiedział: to wy i wasi synowie jesteście naszą inspiracją. Dziękujemy za wsparcie i za to, że jesteśmy jedną drużyną. Było to nie tylko podziękowanie za wspaniały mecz, ale także okazja do zacieśnienia więzi. Magiczna piłka, która towarzyszyła im od początku, znów delikatnie świeciła, jakby przypominając, że ich podróż dopiero się zaczyna. Ksawery, patrząc na piłkę, powiedział: ta przygoda jest lepsza niż myślałem. To dopiero początek. Następnego dnia rano drużyna usłyszała o zawodniku, który po długiej rehabilitacji wracał do gry. Alex był wcześniej kluczowym zawodnikiem drużyny, a teraz miał ponownie stać się mentorem i wsparciem dla młodszych graczy. Wszyscy nie mogli się doczekać jego przybycia. Część trzecia. Powrót bohatera. Poranek w klubie zaczął się od ekscytujących wiadomości. Alex, rocznik dwa tysiące siódmy, dołączył do drużyny po ciężkiej kontuzji. Był inspiracją dla kolegów, którzy przez cały czas jego rehabilitacji czekali na jego powrót. Cześć wszystkim, wróciłem, powiedział z uśmiechem, wchodząc na boisko treningowe. Alex był symbolem nieustępliwości i determinacji, a jego powrót zwiastował wielkie rzeczy dla drużyny. Pomimo przerwy, Alex szybko odnajdował się na boisku. Pracował intensywnie nad odbudowaniem formy, a jednocześnie pomagał kolegom w doskonaleniu ich umiejętności. Szczególnie dużo czasu spędzał z Olkiem i Mikołajem, którzy podziwiali jego styl gry i zaangażowanie.
Alex, jak ty to zrobiłeś, że nigdy się nie poddałeś? Zapytał Olek. To proste. Marzenia są ważniejsze niż trudności. Kontuzja to tylko przeszkoda, a przeszkody są po to, żeby je pokonywać, odpowiedział Alex z uśmiechem. Alex szybko stał się kluczowym elementem drużyny w finałowej części sezonu. Podczas jednego z treningów Ksawery miał trudniejszy moment. Alex pomógł mu zrozumieć taktykę. Pamiętaj, Ksawery, że to, co teraz wydaje się skomplikowane, stanie się łatwe, gdy tylko się w to zaangażujesz. Nie poddawaj się, zawsze masz drużynę za sobą, dodał, poklepując go po plecach. Nadszedł dzień finałowego turnieju. Drużyna Polonii stanęła w szranki z najlepszymi zespołami w regionie. Stadion pełen kibiców tętnił życiem, a atmosfera przypominała profesjonalne rozgrywki. Alex jako kapitan zebrał wszystkich w szatni i powiedział: Pamiętajcie, że jesteśmy drużyną. Każdy z was ma swoje zadanie. Wygrywamy i przegrywamy razem. Niezależnie od wyniku, dajemy z siebie wszystko. Pierwszy mecz zakończył się zwycięstwem Polonii dwa do zera. Adaś i Piotrek znakomicie współpracowali w środkowej linii, a Ksawery po precyzyjnym podaniu od Aleksa zdobył pierwszą bramkę. Ich gra wzbudziła uznanie nie tylko kibiców, ale także obserwatorów z innych drużyn. W przerwie meczu Alex podszedł do Olka, który czuł się zdenerwowany przed kolejną połową. Dasz radę, graj swoje. Zmotywowało to młodego zawodnika do jeszcze większego wysiłku. W finale Polonia zmierzyła się z drużyną uchodzącą za faworyta. Mecz był wyrównany, a obie drużyny miały swoje szanse. Miłosz obronił strzał, ratując drużynę przed stratą bramki. Na kilka minut przed końcem meczu wynik wciąż był remisowy. Alex przejął piłkę w środkowej części boiska i podał do Olka, który precyzyjnym strzałem pokonał bramkarza rywali. Stadion eksplodował radością. Gdy sędzia zakończył mecz, drużyna Polonii rzuciła się sobie w ramiona. Alex, patrząc na swoich młodszych kolegów, poczuł dumę i spełnienie. Wiedział, że ich sukces to efekt wspólnej pracy. Alex, zachęcony sukcesem z drużyną, otrzymał propozycję dołączenia do pierwszego składu Polonii Warszawa, grającego w Ekstraklasie. Jego debiut na najwyższym poziomie rozgrywek był wydarzeniem, które przyciągnęło uwagę wielu kibiców i dziennikarzy. Pierwszy mecz w Ekstraklasie odbył się na wypełnionym po brzegi stadionie Polonii. Alex wyszedł na boisko z numerem dziesięć, co podkreślało jego znaczenie w zespole. Już w pierwszej połowie zaliczył asystę przy bramce, a w drugiej strzelił gola, który zapewnił drużynie zwycięstwo. To były niezapomniane chwile, powiedział po meczu. Zawsze marzyłem o grze na tym poziomie, a teraz mogę reprezentować Polonię w Ekstraklasie. To dowód, że warto walczyć o swoje marzenia.
Po udanym sezonie w Ekstraklasie Alex otrzymał powołanie do reprezentacji Polski. Jego debiut odbył się na Stadionie Narodowym w Warszawie podczas meczu eliminacyjnego do Mistrzostw Europy. W dniu meczu stadion był wypełniony kibicami w biało-czerwonych barwach. Alex, wychodząc na murawę, poczuł dumę i odpowiedzialność. Grał z najlepszymi zawodnikami w kraju, ale nie zapomniał o swoich korzeniach. W wywiadzie przed meczem powiedział: ten moment dedykuję mojej drużynie Polonii Warszawa. Bez nich nie byłoby mnie tutaj. W drugiej połowie Alex zdobył bramkę, która przypieczętowała zwycięstwo Polski. Stadion eksplodował radością, a Alex unosił ręce w geście triumfu. Po meczu Alex wrócił do klubu, gdzie spotkał się z młodszymi zawodnikami. Opowiedział im o swoich doświadczeniach i podkreślił, jak ważne jest nie poddawać się i zawsze dążyć do celu. Wy też możecie tu być. Wszystko zależy od waszej pracy i wiary w siebie, powiedział, patrząc na Olka, Mikołaja i resztę drużyny. Magiczna piłka, która towarzyszyła drużynie przez całą podróż, znów delikatnie świeciła, przypominając wszystkim, że każde marzenie można spełnić, jeśli tylko się w nie wierzy. Alex postanowił zaangażować się w szkolenie młodszych zawodników w Akademii Polonii. Jego wiedza i doświadczenie stały się bezcenne dla nowego pokolenia piłkarzy. Regularnie organizował warsztaty, podczas których dzielił się wskazówkami na temat techniki, taktyki i mentalności potrzebnej do osiągania sukcesów. Najważniejsze, co możemy dać innym, to wiarę w siebie i przekonanie, że każdy sukces zaczyna się od ciężkiej pracy, mawiał podczas spotkań z młodymi piłkarzami. Dzięki Aleksowi wielu młodych zawodników rozpoczęło swoje przygody z piłką. Wierzyli, że Polonia może być dla nich miejscem, gdzie marzenia zmieniają się w rzeczywistość. W kolejnych latach pod wpływem sukcesów Aleksa, Akademia Polonii stała się symbolem rozwoju młodych talentów. Drużyna osiągała coraz lepsze wyniki, a magia piłki, która wciąż świeciła, inspirowała kolejne pokolenia. Alex, obserwując sukcesy swoich następców, wiedział, że jego wysiłek nie poszedł na marne. W sercach wszystkich, którzy mieli szansę go poznać, pozostał jako legenda Polonii i dowód na to, że marzenia zawsze warto realizować.